W Galerii Sztuki Miejskiego Ośrodka Kultury można oglądać wystawę Przekraczać Granice, która prezentowana jest w ramach festiwalu Dębickie Korzenie Krzysztof Penderecki in Memoriam. Na ekspozycję prace malarskie zgłosiło 56 artystów z całej Polski, a założeniem wystawy jest promocja sztuki współczesnej, odkrywanie osobowości w świecie plastyki, jak również budowanie pomostów między dziełem sztuki a odbiorcą. Są prezentowane wszystkie możliwe techniki malarskie.
Każdy reprezentuje się na wystawie jednym obrazem. Jest to wystawa malarstwa i całe spektrum, wszelkie możliwe techniki malarskie i sposób przedstawienia tematu. Przekraczać granice to było hasło przewodnie i ta myśl towarzyszyła wszystkim artystom, a wystawa ma oczywiście związek z 90. rocznicą urodzin profesora Krzysztofa Pendereckiego. I już od wielu, wielu lat łączność muzyki i plastyki jest i będzie w przyszłości. Także jedni inspirują się drugimi. Wiele kompozycji muzycznych było zainspirowanych dziełami sztuki, a także wielu artystów plastyków inspirowało się kompozycjami muzycznymi i tak też było w tym przypadku.
Wystawa Przekraczać Granice zorganizowana została przez Galerię Sztuki Miejskiego Ośrodka Kultury we współpracy z Miejską i Powiatową Biblioteką Publiczną. Wystawę można oglądać do 2 grudnia.